Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax, a przed Wami Darkest Dungeon. Moi kochani, świetna gra, wciągająca jak bagno, jak muł, bardzo teoretycznie prosta w założeniach, a jednocześnie złożona w mechanice. Łatwa do opanowania, ale mimo wszystko trudna <laughs> i wymagająca, z bardzo niskimi wymaganiami i uwaga, kosztująca około 7 zł na stronie Eneba, która to strona jest sponsorem dzisiejszego filmu. Eneba jest nowym rynkiem gier z ponad 10 tysiącami cyfrowych produktów, który ciągle się rozrasta. Znajdziecie tam najniższe ceny gier starych i nowych na różne platformy. A i dla nas Diablomaniaków też coś się znajdzie. Chcecie pograć w jakiś mod do Diablo 2, ale nie macie podstawki? Cyk i jest! Aby zapewnić Wam komfort, Eneba oferuje całodobowe wsparcie klienta, żebyście mieli pewność, że zakupiony przez Was klucz na bank zadziała, a wiarygodność strony potwierdza doskonała ocena w serwisie Trustpilot. Rejestrując się w serwisie poprzez link podany w opisie dostajecie 1 euro bonusu na start. Ale to nie wszystko, bo wpisując kodzik XAZAX dostajecie również 3% zniżki. Mega popularny na dniach Battlefield 4 za 3,28? Grzech nie brać. Dungeons and Dragons Dark Alliance, świetnie zapowiadający się slasher w klimatach Forgottenów, jest za 125 zł. Grzech nie sprawdzić. Cała kolekcja gier o średniowieczu, link macie w opisie. Cała kolekcja gier MMORPG, link również macie w opisie. Tak jest, moi kochani. W opisie macie link prowadzący was prosto do Darkest Dungeon na stronie Eneby, gdzie kosztuje ona około 7 zł. Z kodzikiem Xazax zyskujecie 3% zniżki, gdzie przy 7 zł nie jest to dużo, ale zawsze coś. <laughs> Zawsze wujek coś tam wujkowi wpadnie. I moi kochani, wygląda to tak. To jest nasza baza między misjami. Jak to w ogóle wygląda? Mamy swoich bohaterów, do których podobno mamy się nie przywiązywać. No, u mnie to są ludzie z czatu. Graliśmy w to na żywo, tworzyłem tych bohaterów, czy tam wynajmowałem. I mamy tutaj Konrada, Krysię, Fytka, Kilka, Haksa, Niedziela, Jake'a, Dariusza oraz Berwedenta. On akurat jest randomowo nazwany, czy ona bardziej. No i mamy tutaj nasze miasteczko, które cały czas z tygodnia na tydzień ulepszamy, odblokowujemy jakieś różne rzeczy do upgrade'owania, odpoczywamy, wysyłamy naszych bohaterów na odpoczynek. Na przykład w tym przypadku Krysia, nasza bohaterka tutaj, siedzi w oberży i co ona robi? Przyjemności dla ciała zażywa.
Czyli po prostu się, za przeproszeniem, rucha. Mamy Fytka, który też siedzi w oberży, tylko że on zalewa swoje troski i akurat cała reszta jest wolna. Gra jest bardzo trudna z wielu powodów, ale do tego jeszcze może przejdziemy. Nie chcę się za bardzo rozgadywać, stojąc w menu albo właśnie w mieście. Te miasto Wam potem pokażę może, jak to wszystko działa bardziej po zakończeniu całej, powiedzmy, misji czy całej wyprawy. Tutaj chodzi o to, że zbieramy właśnie sobie drużynę, która idzie na wyprawy i jest to zrobione bardzo RPGowo i bardzo ktulowo, czyli coś idealnego dla mnie. Tu jest nasz aktualny stan złota oraz zasobów, za które wszystko ulepszamy. I spróbujmy sobie wyruszyć na jakąś krótką kampanię, krótką i łatwą, żeby jakoś to wyglądało. Jak widzicie, mamy do wyboru różne tutaj miejsca, w które możemy się udać. Oczywiście mamy też questy, które nas wysyłają w docelowe jakieś miejsca, ale zobaczmy, co my tu mamy do wyboru na ten moment. Na przykład w Norowisko mamy zwiat. Zwiat to jest najprostsza misja. Mamy tutaj w tym momencie zbadaj 90% sal. I za skończenie tej misji otrzymamy 3000 złota, 3 herby, które są, jak widzicie tutaj, walutą, oraz gwizdek zwiadowcy, czyli taki coś jakby artefakt. I zbieramy sobie na to drużynkę. Czekajcie, wyrzućmy ich na razie. A nie. Dobra, wyrzućmy sobie ich na razie i sobie tutaj zbadamy, kogo my tu chcemy wziąć. Okej, pójdziemy chyba sobie na ten zwiat, chyba że do Kniei pójdziemy na zwiat. Tutaj też jest krótka, mamy 3000 złota, 2 portrety i talizman szaleństwa. W Zatoce jeszcze nie byliśmy. Chyba nigdy nie byłem. Ale tu mamy już, widzicie, weteran. Czego nie chcemy robić na ten moment. Tu mamy jaką nagrodę? 6% do szans wywołania zarazy. A i więcej golda. Zbadaj 90% sal i więcej golda. Pytanie, czy to się przekłada też na długość misji. Tego jeszcze nie wiem. Ogólnie to pograłem w to ze dwie sesje i to obie na streamie, nie, jedną na streamie, ja i troszeczkę sobie solo pograłem, tak więc dużo ta gra ma przede mną tajemnic. Zresztą jak widzicie, mam mój najwyższy poziom bohatera jest na trzecim Fytku. I okej, złóżmy sobie jakąś drużynę. Fytku akurat z nami nie pójdzie, bo sobie pije. Pójdzie z nami Kilk, który ma tak, drugi poziom i on se pójdzie na pierwszą linię. Zaraz za Kilkiem. I tu mamy mniej więcej tak pokazane, na której linii on jest najlepszy.
W drużynie jest najlepszy na pierwszym i drugim miejscu i lubi atakować najbardziej pierwsze i drugie miejsce. Tu są jego umiejętności i tak dalej, jego artefakty. Każdy bohater ma swoje specjalne właściwości. Ten ma 3 choroby, jak widzicie. Dobrze, na drugą linię możemy spróbować wsadzić Konrada, który ma naprawdę, jest najlepszy na drugiej pozycji i on jest naprawdę mega koksem, dlatego go wrzucimy. I później sobie wrzucimy jeszcze Haksa, który jest bardzo dobry i na dystans, i jest wyleczony, nie ma żadnych chorób i fajnie rozbraja pułapki. Potrafi naprawdę niezłego headshota sprzedać, jest dobrze poulepszany na ten moment przynajmniej. No i potrzeba by było nam jakiegoś kapłana, kapłanki, kogoś, kto będzie nam leczył. Zobaczmy, kogo my tu mamy do wyboru. Czy Dariusz mógł leczyć? Chyba nie. Akurat u mnie leczy zawsze Krysia, ale ona jest... no rucha się, że tak powiem, więc na razie nam tu nie pomoże za bardzo. Granat zarazy, trujący podmuch. No, musielibyśmy wziąć sobie brak leczenia, bo nikt u nas nie leczy. Wirująca nuta. Kurde, to będzie słabe. Doskok, nawałnica sztyletów w krainie cienia, zatrute strzałki. O, bez leczenia może być cieńko. Chwileczkę, czy Haksu leczył? Strzał z bliska, szalone cięcie, to, nie. Chyba że weźmiemy takie typowe DPS party.
Send this one to journey elsewhere, for we have need of sterner stock.
Dobra. Wyrzuciłem jednego bohatera, tego właśnie nienazwanego. On miał startowy poziom, ale w zamian wynajęliśmy kapłankę nową. Jak ją nazwiemy? Chyba nie będziemy jej nazywać jeszcze. Ale okej, pierwszy poziom kapłanki. Czy ja mogę jej coś dać? Dobra, nieważne, ona ma tylko leczyć. Weźmiemy ją tylko na leczenie. I dorzućmy ją tutaj i pójdziemy sobie na właśnie ten zwiat. I to będzie w kniei. Czy ktoś ma u mnie coś do kniei? O kurde, ale mają nawyków i wszystkiego. Dobra, damy radę.
Go. Do zapasów. I musimy sobie wyposażenie zebrać na misję. Więc tak, na pewno dużo prowiantu. Wow, aż za dużo. Oj, będzie ciężko teraz cokolwiek fajnego stąd ugrać. Trochę pochodni i już na nic nas nie stać. A przydaby się odtrutka, czyli serum i łopata. Ale dobra, spróbujmy, zobaczymy, co to będzie. Może dadzą radę. Wyrusz.
A few moments later.
Okej, gierka się załadowała.
I knew all these paths once. Now they are as twisted as my own ambitions.
Okej. Zobaczmy sobie mapę, jak to wygląda. Robimy zwiat i widzimy mniej więcej, co będzie na jakim elemencie. No mamy trochę tych sal. O kurde, daleka droga. Ale przynajmniej prosta i bez kombinowania. No i teraz tak, tu jesteśmy, tu gdzie jest pochodnia. I idąc do tej sali znajdziemy jeden obiekt oraz jedną bitwę, a później będziemy w sali mieli bitwę. Później mamy kilka kratek bez niczego, obiekt, bitwa i tu jakaś sala, o której nic nie wiemy. I okej, to jest ten obiekt. Sprawdzamy go czy nie. Zawartość worka jest twoja.
Wealth beyond measure.
500 golda, elegancko. Przydałoby się przed.
Awarded to the brave and the foolhardy alike.
No i mamy bitwę. Ta, która była zaznaczona właśnie. Mają zaskoczenie, czyli my walimy. Zaczyna Haksu. I tu są jego umiejętności. Popuszczenie krwi, wystrzał i strzał rozpryskowy, który by się przydał, bo obejmie 3 cele i już ich trochę osłabi na starcie. Bang! Bardzo fajnie. Mają osłabienie, wszyscy po pół HP. Później nasza bohaterka, ona ma bardzo fajny cios, to jest chyba przełom. Rzuca się w przód, przesuwa się o jedno miejsce tutaj, przed tego naszego kilka, ale zadaje dużo obrażenia wszystkim trzem, o ile trafi. No właśnie. No i niestety zrobiła nam tutaj małe zamieszanie w szeregach. Teraz póki nasza Mary Scott nic nie robi, może zrzucić wyrok na tego kapłana. Krytyk od razu go zdjęła pięknie.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Nasi odzyskują trochę poczytalności. No i cóż, kara boska, niestety unik. Kilk coś się nie sprawdza, dobra. Psy atakują, 3 HP. Dobrze, nie ma źle.
Dobrze. Kto tu oberwał? Kilk oberwał tylko. Wyleczmy go. On jest bardzo, bardzo ważny do leczenia. I teraz nasza pani. Okrutne cięcie, dawaj. Bęk, unik, niestety. No i tak to działa, takie trochę JRPG. Turowa walka taka. Dawaj, rozpryskowym. Bęk! Kurde, po jednym HP zostało. Ale dobra, dawaj karę boską za 19, pięknie. No i cóż. Bandaży nie kupiliśmy. Cholercia.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
650 golda. I okej, ona ma krwawienie. Może coś zjeść. Wtedy HP jej się regenerują. One dwie mają krwawienie. Kurde, czy one je tracą overtime nawet bez bitwy? Chyba tak. Przejdźmy dalej. W razie czego się wycofamy, bo ja nie chcę ich tracić. No i takie bitwy niestety się zdarzają, że co chwila coś. Dobra, dawaj strzałem rozpryskowym ich na starcie osłabimy. Ten jest trochę za daleko. Chociaż nie. Zrobimy popuszczenie krwi temu dużemu, żeby krwawienie mu wrzucić, o ile trafimy. Żeby go dziabało cały czas. W każdej rundzie. Teraz niestety oni. Wiedziałem, że będzie ten strzał. Dobra, znowu my. Kara boska. Miałem ich przełożyć o jedno miejsce. Dawaj. Tego trzeba trzaskać, tego grubego. Tu krwawienie. Ale mogłem to olać, bo ma... On już ma krwawienie nałożone. A czy ona może jakimś czarem zdjąć? Dystansowy, to. Leczenie 4, 5. Dobra, wyleczmy sobie ją. Deszcz batów. Ale dobra, na szczęście są uniki. Spadła im poczytalność. Dobra, wylecz siebie, dziewczyno. Dobra, ten nic nie może za bardzo zrobić, a strzałem rozpryskowym dziabnie dwóch, więc niech to zrobi. Krwawa rozprawa, narzuci krwawienie. Nie, okrutne cięcie wrzucimy. Pięknie, za 10. Dosyć dużo. Przynajmniej na tym poziomie. Okej, 6 stracił i ma krwawienie.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Zauważyłem, że te obszarowe Obszarowe ciosy.
Eradicated.
Bardzo często pudłują. No, teraz w tym momencie nie, niestety nie, ale... Wystrzał, dawaj. Czasem z tego wystrzału wchodzi taki kryt.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Pięknie. Co my tu mamy? Onyx, herb, serum oraz złoto. I co mamy dalej na tej ścieżce tutaj? Jesteśmy tutaj. I znajdziemy tu obiekt oraz walkę. Musimy tutaj kogoś podkarmić chyba troszeczkę. Okej, zmieniamy im pozycję. I zjedz sobie, żebyś nie tracił tak cały czas. Ty też sobie zjedz. Tego prowiantu nie powinno się tak jeść, ale nie chcę ich stracić. A prawdopodobnie się wycofamy w trakcie. No właśnie. Pochodnia nam gaśnie, musimy ją rozświetlić. Wtedy lepiej widzimy pułapki.
The match is struck. A blazing star is born.
I nie tracą nasi bohaterowie. Znajdujesz nieużytą jeszcze pochodnię.
A fortune waiting to be spent.
No i elegancko. O kurde. Wzięliśmy ich z zaskoczenia, bo wiedzieliśmy, że tutaj będą. Mieliśmy zwiat. Dobrze, zacznijmy od rozpryskowego. Pięknie wlazło, po 6 na każdego. I wszyscy mają osłabienie. Teraz spróbujemy zrobić ten przełom i znowu się przesuniemy o jedno miejsce, ale może się uda trzech wszystkich fajnie porobić. Pięknie. Są prawie na zero. Jedziemy. Kara boska na tego drugiego. Pięknie zdjęty.
Obliterated.
Ty, panno kapłanko, kilka tutaj nam wylecz, żebyśmy musieli prowiantu między misjami, między salami zużywać. I okej, coś tam schodzi. O, pochodnie nam gasną. Okej, zamienili nam ich miejscami. On nie może atakować z tego miejsca, z tego co kojarzę, za bardzo. Oślepiająca światłość, dawaj i zabij.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Pięknie. Powinno się udać bez kombinowania. No i elegancko, zabiliśmy. Co my zdobywamy? Onyx, cytryn oraz szafir.
As victories mount, so too will resistance.
Okej, i tu mamy nasz ekwipunek. Nie możemy go całego zapełnić oczywiście. Dobrze, i wszyscy mają... Nikt nie ma krwawienia, wszyscy mają HP. Możemy coś podjeść, bo nie będziemy do końca iść w tej misji. Wycofamy się. Stracą na moralach trochę, ale wrzucimy ich do karczmy, to odzyskają sobie. I okej. I wchodzimy do tej sali, w której nie wiemy, co będzie.
Jeszcze, ale nic nie ma. Więc możemy przejść do następnej. Spróbować przejść do następnej. I mamy ile? 17 minut, więc chyba będziemy kończyć. <laughs> Nie chcę was zanudzać, ale tak to mniej więcej wygląda. Tak sobie idziemy przez te wszystkie lochy. Czasem trafi nam się zwiat i wiemy, co będzie po drodze. I tak od sali do sali sobie idziemy aż do samego końca misji. Oczywiście mając więcej złota, możemy się lepiej wyposażyć i przejść do końca, wziąć masę prowiantu, masę pochodni, masę bandaży, odtrutek, wody święconej, artefaktów, żeby tylko przeżyć i dojść jak najdalej. W tym momencie ja nie chcę tracić moich bohaterów, a nie chcę was też zanudzać, dlatego porzucimy misję. Stracimy trochę na moralach, ale zyskujemy, widzicie, złoto i tak, plus zasoby, co się bardzo, bardzo, bardzo nam przyda.
Ignorance of your enemy and of yourself will invariably lead to defeat.
No i nasi bohaterowie trochę tam doświadczenia uzyskają. No i widzicie, niestety ten dostał słabą wolę życia. Minus 10 do odporności na cios śmierci. No i kolejny tydzień minął.
A new enemy.
Cień zarazy i choroby spadł na naszą osadę.
Insipid and incurable.
Wraz z nimi panika. Bezczynni, badaczka zarazy zyskują 1 do poziomu woli. No i elegancko. No i tu mamy nasze tutaj, widzicie, całą masę questów. I tak to wygląda. I jak widzicie, już nasza Krysia skończyła z hulaniem. Gdzieś tu mamy taki spis wszystkiego, co się dzieje.
In time, you will know the tragic extent of my failings.
Wspomnienia? Nie. Tu jest fabuła. Mamy świetnego lektora, który wszystko nam ładnie tłumaczy. Ale cóż, to by było na tyle, moi kochani. Między misjami się dozbrajamy, leczymy, odzyskujemy poczytalność, anulujemy leczymy choroby, anulujemy jakieś przypadłości negatywne i tak dalej. No i tracimy cały czas bohaterów, tracimy, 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 tracimy. Gra jest trudna, wymagająca, złożona i naprawdę zachęcam Was. Za 7 zł to wcale nie jest żadne pieniądze. Gra jest też w Game Passie, ale akurat za 7 zł to warto mieć swoją kopię. Na jakimś starym laptopie w podróży sobie pograć taką singlówkę, coś pięknego. Klimat jest, fabuła jest, wyzwanie jest. Nie trzeba dźwięku, jeżeli nie macie słuchawek na przykład w pociągu czy coś w tym stylu. Moim zdaniem wszyściuteńko, pięknie, ładnie na plus. Dajcie znać, jak Wam się podoba, dajcie znać, jak Wam się podobają filmy właśnie z takich produkcji poza hack and slashowych, ale jednak klimatycznych i wartych rzucenia okiem. Dzięki Wam wielkie za uwagę. Do następnego. Pa, pa!
Film powstał przy wsparciu następujących osób. Bardzo Wam dziękuję za pomoc w realizowaniu mojej pasji.